Nie będziemy się w to bawić. Witam serdecznie. Dziś będę chciał pokazać Wam grę Syndicate. Syndicate myślę, że każdy amigowiec zna, a dla tych, co nie wiedzą, co, jak, z czym, spróbuję przybliżyć. Syndicate, strategiczna, taktyczna gra komputerowa stworzona przez firmę Bullfrog Productions na platformy P C, Amiga, Atari oraz Mac O S. Została wydana przez Electronic Arts w dziewięćdziesiątym trzecim roku. Polskim dystrybutorem gry była firma A P C Computer Group. Gra została ponownie wydana w dwa tysiące szóstym roku na konsolę PlayStation w ramach pakietu A I Replay. dziewiętnastego stycznia dwa tysiące dwunastego roku C D Projekt za pośrednictwem G O G kropka com wydał grę w jej oryginalnym formacie, przystosowaną jednak do współpracy z najnowszymi systemami operacyjnymi Windows i O S X. Gra dostępna jest w dystrybucji cyfrowej w serwisie G O G kropka com. Akcja gry osadzona jest w niedalekiej przyszłości. Gracz wciela się w rolę szefa zbrodniczej organizacji Eurocorp, tytułowego syndykatu, którego zadaniem jest rozszerzenie wpływów swojej organizacji na cały świat za pomocą specjalnie wyposażonych cybernetycznie usprawnionych tajnych agentów. Przed każdą misją gracz otrzymuje określone fundusze, które może wykorzystać na ulepszenie części ciała, mechaniczne nogi, a także na sprzęt, w tym Persuadertron, przyrząd stosowany do przejmowania kontroli nad innymi ludźmi. W dwa tysiące dziesiątym roku strona ugo kropka com umieściła Syndicate na liście czterdziestu dwóch najlepszych gier wszechczasów. To nam mówi wujek o Google. A co ja mógłbym powiedzieć? No, grę przeszedłem z trzy razy i bardzo świetne przygody, czasami całkiem oryginalne miałem niż inni. Myślę, że każdy miał tam jakieś swoje przeżycia. Oczywiście ostatnia misja była najtrudniejsza. Polecam każdemu zagrać. Nie chcę niczego zdradzać. Spróbuję pokazać rąbek, jak to mniej więcej wygląda. Zaraz będziemy mieć czołówkę.
Ja tu sobie piję kawkę i do kawy sobie zagramy z dwie, może trzy misje. Oczywiście y, Syndicate y, różniło się od wersji Amigi na wersję P C ta. Y, choćby tym, że zauważyłem w czasopiśmie Secret Service, amigowcy pewnie pamiętają e, dobrze tą gazetę, to czasopismo. Były różne, różne rodzaje samochodów. Tutaj na Amidze, myślę, że chyba w drugiej misji już będzie pokazany na przykład policyjny samochód. Tutaj na Amidze była wersja taka przerobiona cywilnego samochodu razem z sygnałami, a na wersji pecetowej to już była taka, pamiętam, srebrna gwiazda z przodu. Całkiem się różniła. No wczytaj, wczytaj. Bo wszystkie oryginalne parametry Amigi, dlatego wczytuję tak jak by na prawdziwej Amidze. No boję się. Jest. Tyle to trwało? Okej. Konfigurat. Pamiętam, wyszła taka księga kodów kiedyś, w dziewięćdziesiątym bodajże szóstym roku. Jeden z tychże kodów, które zapamiętałem, to był Rob a Bank. I to dawało milion dolarów.
Ale nie będziemy używać tego. Co tu wybrać? Szukam coś, coś co by Polskę przypominało, ale jakiś orełek. Od początku. No dobra, niech to będzie, ok. Main company. No to niech będzie tam. Hmm. Super. Dobra, czerwona drużyna. Your name. No niech na razie tak będzie. Accept. Begin mission. No i tutaj właśnie zaczynamy po kolei. Oczywiście wiem, że jest jakiś kod, który umożliwia e, na przykład zaatakowanie innych. Jak widzicie, tu już zniknęła opcja. Trzeba po prostu tam, gdzie pisze brief i wejście tutaj. To są kolory syndykatów. Podbijamy. Ostateczna misja jest tutaj. Oj, tam to już jest naprawdę rzeźnia. Ciekawe, mam nadzieję, że nie zadziała. O, bo czasami była taka wersja, że mimo, że nie pisało, a można było uderzyć. Ok. Po zdobyciu, to jest Western, zachodnia Europa. Po zdobyciu ust-, ust-, ustala się podatki. Widzę, że polskich znaków tu nie ma. Nie wiem, czy to tak było. Chyba nie. To ja mam chyba jakąś <laughs> piracką wersję. Obóz najemników, zabójstwo, raporty wywiadu donoszą, że pewien pułkownik wykrada zapasy z twoich magazynów broni i używa jej do wyposażenia swoich najemników. Jego baza została zbudowana tuż za granicami jednego z naszych miast. Ludzie donoszą o zamieszaniu spowodowanym przez jego oddział. Twój oddział rozpocznie akcję przed wejściem do obozu. Jego zadaniem jest zlikwidowanie pułkownika. Oczywiście tutaj można sobie e, dokupić, mamy na razie trzydzieści tysięcy baksów, dokupić, e, że tak powiem, informacje, mapę. Akceptujemy. To są nasze, nasi agenci.
Tu chyba bodajże tak, to są właśnie badania na automatiki. Jakoś to się brało plus minus, że można było to przyspieszyć. Może nie możemy, bo kasy nie ma, nie wiem. Mod. Aha, no i tutaj mamy na przykład y, legs, ręce, armor, cheats, heart, oczy i mózg. V jeden mamy wersję, tu można do V dwa, maksymalnie do V trzy. Myślę, że no automatyki bym wziął, ale nie wiem, to odkrywa. Jakoś wiem, że no plusowało się. No tak, ja już próbuję scrollem. <laughs> Tu ciężki sprzęt. Tu wyposażenie. Dobra, niech będzie ten automatic. O, jest dobra. Dobra, akcept. Pistolety mam, tak? No to sprzedamy. Żeby nie powtarzać czynności z każdym jednym agentem, zaznaczamy tu po środku drużyna i od tej chwili kupimy wyposażenie dla czterech agentów. To jest, że tak powiem w skrócie, na, na szybkiego namawiacz. On werbuje ludzi. Będziemy chyba potrzebować to chyba w trzeciej części, w trzeciej misji. Będziemy musieli zwerbować jakiegoś tam agenta. Pistolet oczywiście można kupić. Shotgun, skaner. Pokazuje nam wtedy kolory agentów, gdzie znajdują się na przykład policjanci. Oczywiście apteczka. No to tak, wyposażymy się wszyscy w shotguny. Tylko że tak, wszyscy. Może nam zabraknąć z czasem amunicji, to weźmiemy cztery. Dla jednego kupimy skaner. Dla drugiego namawiacz, że tak powiem. A tamci będą nieść apteczki. Chociaż wszyscy powinni mieć apteczki. Dobra.
No cóż, dobra, no to lecimy z koksem. Aha, to jest drużyna. Możemy sobie wybrać. Mamy w, w rezerwie jeszcze Chucka Norrisa, widzę, Seagala, Mumforda and Taylor. Ok. Mod. A właśnie, przecież możemy ich... Możemy ich już uzbroić w lepsze rzeczy. Arms. Kasniem. Dobra, spoko. Ale nogi. Dla jednego starczyło? Nie wiem, trzech. Pff. Ej, a gdzie moje sprzęty? Fuck. Taylora zaznaczyłem, no tak. Kur... Raz, dwa, trzy, cztery. Tak, no, cztery, super. No to ruszamy w akcję. Please wait. W czasie misji będzie taki charakterystyczny dźwięk. Gdy misja zostanie wykonana lub niewykonana, ten dźwięk zaniknie. Zaraz będziemy słyszeć. Mamy akcję. Myślę, że jednym gościem sobie przejdziemy. Dawaj shotguna. Musimy zlikwidować tego delikwenta. Jak czerwony celownik się pokaże, można już oddać strzał. A co się tam chowasz? Motherfucker. Masz. Podnosimy sprzęt, można później sprzedać. Ale naszym celem jest tutaj to, żeby nam pułkownik nie zwiał. Bo ja wiem, że tu podchodziłem, to ten gościu nas zarąbał. Idzie.
Dobra. Pół życia, super. To apteczkę zużyjemy. I musimy trzasnąć. Tutaj elegancko widać, jak no widzicie, ten charakterystyczny dźwięk zniknął. I teraz spróbujemy, kochani. O, tutaj można też na przykład y, adrenalinę, tam coś jeszcze było, podnieść. Ten gościu ma sprzęt U Z I. Jest dobrze go zaciukać i przejąć. Strzelaj! No. Ale nie. To wyrzucimy. I U Z I. Powinien być pełny. Tak jest. Uzacza mamy pełnego. No i teraz wystarczy spację nacisnąć i miasto zdobyte. Mamy Europę Zachodnią. Taka czołóweczka się pokazuje. Um. Oczywiście te statystyki. dwanaście godzin, jeden dzień. I tutaj sobie możemy wtedy podatki ustalać. Bardzo szczęśliwi. Populacja. No i mamy kolejną misję. Jestem ciekaw, czy to jest ta wersja właśnie. To możemy podładować. Czy nie możemy naładować? A jest. Nie, nie jest. A, zero kasy ekstra. A ten Uzi, co podniosłem, to gdzie jest? Nie ma go. Hmm. Okej. Tak, tu będziemy musieli użyć naszego perswadora. O. No i też taka jest zasada. Ogólnie jak Jak się idzie z wyciągniętą bronią po mieście, a zauważą to policjanci, widać na skanerze cywile, białe kropki, to automatycznie policja zacznie strzelać do nas. Nie wiem, czy sam powinienem iść, czy jeszcze wziąć dwóch agentów. To przyszedł właśnie policjant. Będziemy musieli załatwić tych tutaj kolesi. Wyrzuć apteczkę. Chyba dwa razy to powinno. Tak jest. Już myślałem, że będzie szedł sam, ale dobra. Mimo to automatycznie podejdziemy, zaczną do nas strzelać. Nie wiem, któryś ma pistolet, shotgun, a później chyba Uzi. Nie wiem, czy to przeżyje jeden ludek. Ale na pewno muszę tak zrobić, żeby pojedynczo ich wykończyć. Dobra, wyciągamy shotguna. Dobra, mamy. Dwóch załatwionych. O, za ziemię. Lipa! Chowaj się, chowaj się, chowaj! Dobra, musimy na niego chyba poczekać. Oby inny gliniarz nie, nie zaskoczył. Podejdzie za nami, czy nie? No, dupa nie podchodzi. Pół życia jest. Bomba. Nie, to samobójstwo. Schowaj się i przeskoczymy sobie na czwórkę. Ten ma apteczkę. Dobra, zwiększymy mu staty i zapierdzielaj. Właśnie shotgun ma ten minus, że jest krótkiego zasięgu. Idziesz? Zanim dojdzie, to mu spadną ta adrenalinka.
Nie wiem, czy frontalny atak jest dobrym pomysłem, ale jak on stoi, to niewiele zdziałamy. Gdzie tu łazisz? Kuźwa. Please, jeden strzał, jeden strzał. No ja. Mamy uzacza. I teraz tak, tego musimy namówić, dobra. Gdzie on tu stoi? Ja zawsze... No, czwórka już szaleje, widzę. Schowaj broń. W sumie to weź już, idź sobie. Mam nadzieję, że dojdzie, bo... Dobra. Zawsze klikam do tego cywila, on sobie tam wchodzi do tego budynku i namówi go. Będzie taki dźwięk. O. To znaczy, że już jest nasz. On automatycznie jak zobaczy jakąś leżącą broń, to powinien ją podnieść. Tu jej nie ma, ale tu jest. Podchodzę i stoi, czekam. Podniesiesz? O, podniósł. Stanę obok, jest, podniósł. No i mam jeszcze jednego agenta. Yy, bodajże to jest naukowiec chyba jakiś. No misja po prostu zwerbować na naszą stronę dwóch ludzi. Jak widzicie, prosta misja. Na razie, że tak powiem, taktycznie daliśmy radę, ale za szybko po prostu to robię te rzeczy i no i teraz mamy ewakuację. Ewakuatę. Ewakuujemy się z tymi właśnie ludkami. Musimy wejść w okrąg. No już idźcie tu. Na tej misji, na tej misji tu jest samochód cywilny, jakby ktoś chciał. O, czwórka już czeka, super. No, można oczywiście czterema y, agentami naraz iść, ale chyba się przyzwyczaiłem do tego, że Kasy się miało w bród, w tym rob a bank i chwila, moment i właśnie spróbuję gliniarza namówić. Policjanta dopiero można namówić, jak się ma kilku cywilów namówionych i oni tak właśnie, jak widzicie, nie działa na nich. Trzeba przynajmniej, nie wiem, pięciu cywilów, dopiero się podchodzi do policjanta i można wtedy policjanta namówić. On automatycznie jest już takim naszym, że tak powiem, agentem z bronią. No ciekawe, znowu mam U Z I. Jak mi zniknie, to lipa. Myślałem, że to później można użyć. Czasami denerwuje takie coś, bo się kliknie, a ten jeden ludek mógł iść tam do góry i to do szału czasami doprowadza, bo... Dobra, podejdźcie tu i koniec misji. Poczekam jeszcze na tego telesforka. I let's go. Mission complete.
Mission completed.
Coś tam deseń. Um, dwadzieścia trzy godziny, cztery dni. Oczywiście pewnie kasy nie mamy, bo my tam maksymalne wszystkie wydatki daliśmy chyba w broń automatyczną. Naukę. A nie, mamy dwanaście. Czy to info kosztuje dwanaście tysięcy? Nie, my mamy dwanaście tysięcy, dobra. Czy coś tu odkryliśmy? Nic. Super. Ale przynajmniej możemy już naładować. O, jest U Z I. Może to nie ten zdobył? Nie, no ten wtedy zdobył. Dobra, zaczniemy trzecią misję, ale nie będę już jej przechodzić. Cel misji jest prosty. Wejść do samochodu. Gdzieś tu policyjny samochód powinien jeździć po mieście. Jestem ciekaw, czy to jest ta wersja. No i to jest właśnie wersja Amigi, gdzie samochód policyjny ma jest tak naprawdę cywilnym, wyposażonym właśnie tylko w takie sygnałki. I tylko tym się różni.
Misja jest prosta, tutaj zabić, bodajże tu jest, tu jest agent, tu jest agent i tu trzeci. I nie wiem, czy kogoś namówić. Nie, eliminate agents, wyeliminować agentów. Także kochani, dziękuję i do zobaczyska. Trzymajcie się.